Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Grow Obby, czyli w obby, którym można się powiększać i zmniejszyć. Teraz muszę tam przejść przez dziurę, ale czy mogę na ten dach skoczyć? Widzowie, oszukałem system. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, dzwoneczku. Jeśli lubicie odcinki z Szymonem, które ostatnio nagrywałem, napiszcie w komentarzu #Szymon, to będzie dla mnie znak, żeby więcej nagrywać z nim odcinków. No i dobra, dalej. Okej. O! Link do tej gry dam wam w komentarzu, żebyście mogli sobie zagrać. I czekajcie, czy ja mogę przejść pod tym, widzowie? O, mogę. Ale fajnie. Oszukałem system, widzowie. Po raz kolejny. A teraz też oszukam system. Powiem wam, że łatwe to obby. Naprawdę bardzo łatwe. O, i mój nick na Robloxie to SuperZingsMarek. Więc napiszcie mi w komentarzu swój nick, to może was dodam do znajomych. O nie! I właśnie skaczę po skibidi toiletach szybko, żeby mnie nie zjadły. Skibidi top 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 jest jest, skibidi double deep deep. Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę, pomaga mi kameraman. Lecimy ratować ziemię, jesteśmy niepokonani. Skibidi, skibidi, skibidi. Tę wojnę już wygrywamy. Skibidi, skibidi, skibidi. No dobra. Chwila, mogę to przeskoczyć? Dobra. My tą grę hakujemy. Oszukuję system. Za każdym razem, widzowie. Uwielbiam <laughs> oszukiwać system. Nie wiem czemu. Ale fajnie jest oszukiwać system w Robloxie. Dobra. A nie, to jest... Nie. To które to będzie? Może to? To było to. Jak nie przenika, to znaczy, że to jest to, a jak przenika, to znaczy, że to nie jest to. Nie gadaj, że trzy razy z rzędu czerwone. Nie, teraz już nie czerwone, ale dwa razy z rzędu było czerwone. Czy wy to widzieliście, widzowie? Dobra, idziemy tu, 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 tu. Widzowie, tu się nawet nie musiałem pomniejszać. A tu się trzeba pomniejszyć, ale spróbuję oszukać system. I go oszukałem, jak zawsze. Aha, tam było takie coś. Dobra, ja poszłam na łatwiznę, bo zawsze idę na łatwiznę. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, dzwoneczku i wpadajcie też na kanał ten Szymonek Skibidi Toilet, czyli na kanał Szymona.
Oj. Touch, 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 touch. Is every time in touch, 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 touch. Is every time in touch. Nie wiem, czy wiecie, ale Fire wrócił już dawno. W sumie to każdy powinien o tym wiedzieć. Dobra. Nie wiem, po co wam to mówię. Serio, widzowie, nie wiem, po co wam to mówię. Bo każdy to dobrze wie, że Fireout wrócił po tych 2 latach, kiedy go nie było. A jak ktoś o tym nie wiem, jak ktoś o tym nie wie, to nie wiem. To ta osoba jest bambikiem. Ty, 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 ty. Okej. To może tu też się da oszukać system? Dobra. Przeskoczę sobie tą ścianę. Na luzie. Dobra. Po co iść dołem, skoro można iść górą? Ja oszukuję tą grę, widzowie. Widzowie, zaraz będę na końcu. Dzięki temu, że tego oszukuję. Co to za gościu tam jest? W sumie jestem sam z tym gościem na serwerze. Dopiero teraz go zauważyłem! Wow! Ja cię, widzowie, co to jest, widzowie? Ja cię kręcę. Oh my god, co to było, widzowie? Co to było? Co to było? No widzowie, powiedzcie mi. Co to było? Dobra. Hop, hop. Nie chcę karpeta kupować. O, matematyka. Jestem dobry z matematyki. 1 plus 1 to każdy wie, że to 2. 2 razy 3. 6. 1 minus 1. 0. Pcium. Muszę wyprzedzić tego gościa. <laughs> Próbuję go wyprzedzić. Nie! Aha. Czyli tam jest takie duże, że tak po prostu tego nie przejdziesz. Dobra, rozumiem. O. Hop. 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 Dobra. Taka wielkość wystarczy. Teraz trzeba być maksymalnym gigantem. Trzeba mieć Giganta Max, tak jak mają Pokemony. Ech. Widzowie! Zaraz to przejdę! Hop. I hop. Ja tego typka zrzuciłem. A nie, myślałem, że go zrzuciłem. Ja biegnę, jakbym był mały. Jej, widzowie, przeszłem to!
A, jakbym dołączył do tej grupy, to bym mógł być speakermanem. O, gościu z headlessem tu jest, co to jest? Dobra, biorę sobie to. I widzowie, skoro udało nam się to przejść, no powiem wam jedno. Zobacz, to było już na tyle, tylko zobaczmy sobie, co tutaj jest. O, zamieniacz ciał, fajnie, fajnie. Zamienię się z tym gościem. Chodź tu, gościu, zamieńmy się ciałami. A, to nie działa. Ale dobra, widzowie. Zobaczmy tylko. Dobra, widzowie, i to by było już na tyle. A, czemu ja latam z ławką, widzowie? Bo je zbudowałem. Ale widzowie, to by było na tyle. Pa, pa! Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. No i to by było na tyle.